Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale i dzisiaj popłyniemy sobie tym oto okrętem, niszczycielem australijskich sił królewskich, czyli Royal Australian Navy, w skrócie R A N. <clears throat> Jak to wygląda, każdy widzi. Moi drodzy, jest to może, R A N R A N Vampire. Tu, tudzież na początku to był H M S Vampire. Okręt z czasu pierwszej wojny światowej, wprowadzony tu właściwie tuż przed pierwszą wojną światową. No i cóż, <clears throat> jak wygląda, ma jakiś tam, oczywiście owszem, jakiś tam kamuflaż, typ, typu dzie-, e, kamuflaż typu dziewiątego, a tak wygląda bez owego, bez malowania właściwie. Całkiem, całkiem. No ale damy mu to, niech, niech będzie, że niech ma kamuflaż. Niech ma, niech, niech się cieszy. Moi drodzy, co my tutaj mamy? <clears throat> Otóż pancerz wynosi dziesięć milimetrów maksymalnie i e, punkty wytrzymałości dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia. E, I mamy tak. E, główna bateria jest cztery pojedyncze działa sto dwa milimetry, czterdzieści pięć Q F ma, e, Mark pięć, czyli czterdzieści, chyba cztery, działo czterdziestopięciofuntowe. Tak, bodajże. Ech, mamy do tego torpedy, jedną, wyrzut, jedną potrójną wyrzutnię torped kalibru pięćset trzydzieści trzy milimetry Mark jeden, która znajduje się na środku okrętu w tym oto miejscu. Do tego e, posiada, a nie, nie ta, e, to. E, posiada jakąś tam obronę przeciwlotniczą, e, dwa podwójne karabiny maszynowe e, Breda model trzydzieści jeden kalibru trzynaście przecinek dwa milimetry, e, jedno działo Breda e, model czterdzieści kalibru dwadzieścia milimetrów i dwa pojedyncze działa, czy też nie, e, dobrze mówię, dwa pojedyncze działa czt-, e, czterdzieści milimetrów trzydzieści dziewięć, e, trzydzieści, e, trzydziestodziewięciofuntowe Mark dwa, trzydzieści dziewięć funtów, chyba trzydzieści dziewięć Q F. E, gdzie to się w ogóle znajduje? E, tutaj mamy... A, dobra, tu się znajduje ta, mm, chyba Breda. Tu są te karabiny maszynowe. Ale żadnego innego nie widzę. Nie wiem, może gdzieś schowane jest.
Nie, nie widać. Albo ja nie widzę, albo już ślepy po prostu jestem. Dobra, moi drodzy, popłyniemy sobie wampirem. Prawdopodobnie jedną bitwę z dwóch. <clears throat> O, cztery sekundy i wrzuciło. Zobaczymy na jakiej mapie. Na jakiej to mapie mnie wrzuci. Zdobądź bazę w ringu. Ok, mapa nazywa się Ring. Chyba ma, chyba ją kojarzę. Jest to niszczyciel premium poziomu drugiego. I bijemy się z trójkami. Świetnie. Jednak nie kojarzę tej mapy.
Let's get to it.
Dobra. Zobaczmy, jak nasz no, australijski okręt się sprawdzi z okresu pierwszej wojny światowej, a przy-, potem przekazany Australii w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Tak więc, hej, Brytyjczycy, Brytyjczycy biorą to, co najlepsze, a reszta świata biorę, bie-, <clears throat> bierze starocie, czyli standardowo. Dla siebie produkujemy najlepszy sprzęt, a sojusznikom dajemy największe gówno.
Enemy force sighted on the horizon.
No, to już zwinny jest, trzydzieści trzy węzły rozwija. A co to jest? Wyoming, Agincourt. Dobra. Zobaczmy, czy uda się kogoś utopić. Tam coś pływa. Jakiś Wickes.
Smoke generator activated.
Oh no.
Smoke screen set.
Trafiłem go? Jak?
Okej, tych nie zwróciłem na nich uwagi, <laughs> że tu są. Jeszcze trzydzieści sekund. Dobra, spróbuję zmienić na... Czemu? Saint Louis płynie. Dobra, zobaczmy. Może uda się go utopić. Jednak nie.
Smoke generator activated. All stations reporting the position of a strategic target. Smoke screen set.
Dobra, może uda się.
Enemy destroyer sunk.
Dobra, <clears throat> udało się za-, za-, zatopić wroga. Mamy chociaż jednego na liczniku. Coś szczela. Frozen pyjak.
A jak go będę dziubał? No coś tam dostaję. O, torpedowce płyną, le, płyną, tak. Lecą.
Smoke generator activated.
<clears throat> Postawimy zasłonę dymną.
Smoke screen set.
I tam gdzieś znajduje się lotniskowiec. Teoretycznie. Otrzymuję obrażenia za podpalenie. Dobra, już nie otrzymuję.
All stations requesting fire on the designated target.
trzydzieści cztery węzły, szybko.
Engine boost activated.
Detek- jest!
Concentrate fire on that enemy warship.
Mamy Hermesa. Dobra, ta moja obrona przeciwlotnicza to jest tylko chyba na wiwat.
Smoke generator activated. Smoke screen set.
O nie, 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 nie. Nie. Tak nie będziemy się bawić. Zestrzeliłem jakiś samolot.
Generator activated.
Okej, dobra. Na razie idzie.
Deactivated.
Zestrzeliłem samolot. Zestrzeliłem drugi samolot.
Problem solved, sir.
<clears throat> Trafiłem cy- cytadelę.
Battle ends in five minutes. We destroyed an enemy aircraft carrier.
Jest dobrze. <laughs> Dobra, nie mają lotniskowca. A mnie cały czas prześladują te gady latające. <clears throat> Zestrzeliłem pięć samolotów i zatopiłem dwa okręty. Jednego, z dzia- jed jednego działem, drugiego torpedą. A mi przybombił.
Engine boost activated.
Dobra, płyniemy. Poza zasięgiem. Dobra, minuta. A czemu ja płynę na trzy czwarte? <clears throat> Ciekawe, czy wykryje torpedy. E, nie.
Engine boost deactivated.
Pół minuty do końca.
<clears throat> I myślę, że na tym zakończymy bitwę. Pierwszą z dwóch. Bo za chwilę bateria mi padnie i będzie koniec. Porażka. Dwa zatopione, dwa samoloty zestrzelone. Udało mi się przeżyć. To jest nawet ok. Zarobiłem na tej bitwie trzydzieści pięć tysięcy sto. No i dość sporo też uszkodzeń zadałem. Ile? Cztery, no, niecałe czterdzieści osiem tysięcy. <clears throat> Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. <clears throat> No i cóż, do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym filmie na kanale. Pa, pa, trzymajcie się.